W tym filmiku pokażę, jak wyznaczyć przekroje dla bryły, której znamy jeden rzut. Oczywiście musi być to bryła na tyle prosta, aby na podstawie jednego rzutu w jednoznaczny sposób określić jej geometrię. Nasza bryła zbudowana jest z dwóch walców, wiemy to po oznaczeniu phi, po znaku wymiarowym phi. Więc u góry mamy jeden walec, w którym wykonano otwór okrągły. Zakładamy, że otwory będą przelotowe. I dolny walec, w którym wykonano prostokątne nacięcie od dołu. Więc po samych znakach wymiarowych jestem w stanie stwierdzić, jak wygląda ta bryła w przestrzeni. I teraz dla tej mojej bryły, tego rzutu z przodu, muszę wyznaczyć dwa przekroje. Przekrój poziomy. Mamy tutaj z jednej strony ten przekrój oznaczony, po drugiej stronie już nie powielałem tego oznaczenia, aby nie zaciemniać rysunku. My i tak tutaj będziemy jeszcze sporo linii pomocniczych rysować, więc tylko po jednej stronie oznaczyłem, na jakiej wysokości ten przekrój ma być wykonany. Czyli będzie jeden przekrój poziomy i jeden przekrój pionowy przechodzący przez oś symetrii naszej bryły. Więc zacznijmy od przekroju poziomego, czyli będziemy rysować to tutaj w miejscu rzutu z góry. Ja już przygotowałem sobie taki krzyż do rzutowania, abym dobrze odmierzał tutaj odległości. I te odległości tutaj musimy odmierzać w sposób prawidłowy, tak aby wyznaczyć pozostałe dwa rzuty, które będą u nas przekrojami. Więc teraz kilka linii pomocniczych będę musiał wykonać, więc zmienię warstwę i sobie szybko niektóre linie wyznaczę. Oczywiście teraz będę rysował tylko i wyłącznie linie pionowe od charakterystycznych punktów. Jeśli ma być to poniekąd rzut z góry, tylko nie dla całej bryły, a dla fragmentu, który pozostanie po ucięciu tej góry. Mamy przekrój na pewnej wysokości. To, co znajduje się przed płaszczyzną cięcia, musimy usunąć, czyli nas to nie interesuje, nas interesuje tylko to, co jest za płaszczyzną cięcia. Mamy strzałkę, więc wiemy, gdzie jest ta płaszczyzna cięcia. Więc na pewno te krawędzie będą mi potrzebne, więc ja sobie je tutaj zaznaczę. Są to krawędzie zewnętrzne. Jeśli przetnę bryłę, to na pewno będę ten punkt widział, ten, który teraz tutaj oznaczam, więc też na pewno mi się przyda. To po drugiej stronie analogicznie też taką linię pomocniczą narysuję.
I może na razie tyle. Na razie zajmiemy się zarysem zewnętrznym, później zajmiemy się to, co jeszcze będziemy widzieć w środku, tak aby tych linii tutaj na początku nie było zbyt dużo. Musimy wiedzieć, gdzie zaczniemy rysować. Mamy już pewną odległość zdefiniowaną pomiędzy końcem naszego elementu, między naszą podstawą, a pomiędzy linią poziomą, którą tutaj narysowałem jako ten krzyż rzutowania. Więc teraz muszę o tą samą odległość się też odsunąć. Więc w zasadzie mógłbym zrobić tutaj odbicie lustrzane jednej krawędzi względem właśnie tego mojego krzyża. I to będzie rzecz jasna moja tylko i wyłącznie linia pomocnicza, więc muszę ją przenieść na warstwę numer 4. Czyli wiem, że mniej więcej tutaj na tej wysokości musi zaczynać się mój rzut z góry, czyli mój przekrój. Teraz pytanie tylko, jaką figurę będę widział. Zacznijmy może od samej podstawy. Zalecam zawsze, aby przekroje zaczynać od narysowania gabarytowych wielkości, czyli maksymalnych. Tu akurat większy walec jest na dole, więc zacznijmy od niego. Jeśli mam znak wymiarowy phi, to wiem, że spoglądając z góry, ja będę widział okrąg właśnie o tej średnicy. Czyli ja tutaj, patrząc z góry, będę ten okrąg oczywiście widział, bo ten okrąg znajduje się za płaszczyzną cięcia. I wiem, że ten okrąg musi skończyć się na wysokości tej linii, więc teraz jeszcze w dół będę musiał przesunąć się o promień mojego okręgu. Nie mam tutaj wymiarów naniesionych, więc sobie szybko zmierzę, ile tutaj ta moja średnica przykładowo wynosiła. 100. Czyli wiem, że jeszcze muszę odsunąć się o 50 mm w dół od tej linii i mogę już od razu sobie oś symetrii przedłużyć, nie będę rysował nowej, po prostu przedłużę tą, która już istnieje. I teraz na przecięciu tych dwóch linii będzie mój punkt początkowy, środek naszego walca i z tego punktu mogę narysować okrąg i w ten sposób. Tak aby górny punkt okręgu był na wysokości tej mojej linii pomocniczej zielonej, którą wcześniej wyznaczyłem. I ten zarys mówi nam o tym, jak wyglądałaby podstawa w tym przekroju. Oczywiście tutaj na razie nic nie kreskujemy, nic nie przecinaliśmy. Ja rysowałem to, co jest tutaj za płaszczyzną cięcia. Teraz dopiero przejdę do samej płaszczyzny cięcia, czyli tutaj tej wysokości.
Może przedłużę linię chociaż na chwilę, tą linię cięcia, żeby tutaj każdy wiedział, o co teraz tutaj chodzi. Przeciąłem elementy na tej wysokości, więc teraz tam, gdzie moja krawędź tnąca przecina się z krawędzią, muszę odnieść linię pomocniczą. I tak zrobiłem, bo mam pierwsze przecięcie pomiędzy tymi dwoma liniami i ta zielona linia pomocnicza mówi nam właśnie o tym punkcie. Analogicznie po drugiej stronie element mam symetryczny, więc też tutaj tą linię odnoszę. Wiem, że góra mojego elementu to też był walec, więc też patrząc z góry zobaczę okrąg. Okrąg o danej średnicy. Średnice będą wyznaczały właśnie te dwie linie pionowe, zielone, które przed chwilą wskazałem. Więc teraz wystarczy, abym ze środka narysował odpowiedni okrąg, bo ten okrąg oczywiście też zauważę. I dodatkowo na tej wysokości cięcia znajduje się otwór okrągły. Więc jeśli ja taki otwór okrągły, który jest przelotowy, przetnę taką płaszczyzną poziomą i spojrzę na to wszystko z góry, czyli zgodnie ze strzałką, no to będę musiał widzieć przelotowość tego otworu. Więc na pewno przydadzą nam się kolejne linie pomocnicze. Linie pomocnicze, które wychodzą z punktu przecięcia linii cięcia z moim otworem okrągłym. Czyli jest jeden pierwszy punkt, odnoszę i analogicznie po drugiej stronie bryła jest symetryczna, więc też muszę po drugiej stronie odnieść. I teraz te linie, które tutaj odniosłem, czy te linie pomocnicze, mówią nam właśnie o tym, jak będzie wyglądała geometria na rzucie z góry, tylko oczywiście w przekroju. Będę widział tam, że otwór jest przelotowy, więc teraz zmieniam warstwę i w zasadzie muszę tylko i wyłącznie niektóre fragmenty linii pogrubić, czyli jedna i druga. No oczywiście rysuję tylko linię w obrębie tego małego okręgu, bo widzimy, że ten otwór okrągły, który zaznaczyłem teraz, on znajduje się na tym górnym walcu, czyli na tym mniejszym walcu. Więc jasne jest, że on będzie tylko widoczny w obrębie tego mniejszego okręgu, który symbolizuje właśnie górę elementu. I w ten sposób pokazałem przelotowość otworu, czyli tutaj w środku będzie powierzchnia pozostawiona pusta, niezakreskowana. I teraz tylko muszę zakreskować odpowiednie fragmenty tej geometrii. Pamiętajmy, że kreskujemy te obszary, które rzeczywiście przecięliśmy. Ja tutaj sobie zmienię warstwę. Chodzi, żebym miał linie cienkie, tu oczywiście nie będę nic wywiarował. Kreskujemy linią cienką, ciągłą. I teraz spójrzmy, gdzie został przecięty materiał. Mam linię cięcia.
Więc materiał został przecięty od tutaj tego punktu, czy od punktu, kiedy natrafiłem na nasz element, aż do wejścia w otwór. Później przez cały otwór nie było cięcia materiału i później znowu, jak kończy się otwór, to zaczyna się cięcie materiału, aż do jego końca. Więc już wiem, na których odcinkach to cięcie występowało. Od krawędzi do otworu. No i teraz sprawdzę, co to jest na moim rzucie, ta odległość. No tutaj to jest ten fragment koła i on musi być zakreskowany, więc sobie tutaj wybierzemy opcję kreskowania i ten obszar zakreskujemy analogicznie po drugiej stronie, bo na tym odcinku nastąpiło cięcie i to widzimy z tego naszego rzutu wyjściowego. I geometria naszego przekroju pierwszego jest gotowa. Tutaj już więcej nie będzie szczegółów widocznych, jedynie te elementy, te fragmenty widzimy. Ja tutaj od razu dorysuję oś symetrii, no bo mamy jedną oś symetrii, to okrąg powinien mieć drugą oś symetrii, ona nam się przyda. Wykorzystam tą linię pomocniczą, żeby tutaj nie rysować jeszcze raz, po prostu tą linię pomocniczą przeniosę na warstwę osie i jeszcze no, musiałbym zmienić skalę rodzaju linii, abym widział, że to jest na pewno linia punktowa, a powiedzmy 0,5, taka skala wystarczy. To teraz pora na rzuty z lewej strony, przekrój pionowy, który właśnie będzie tutaj się znajdował. Zaczynamy bardzo podobnie, czyli musimy pewne linie odniesienia narysować, czyli przechodzę na warstwę pomocnicze. Patrzę zgodnie ze wskazaniem grotu strzałki, czyli patrzę z lewej strony. Teraz wszystkie punkty, które widzę z lewej strony, punkty naszej geometrii, muszę przenieść, czyli zaczynam od góry. Ten punkt widzę na pewno z lewej strony, to rysuję linię pomocniczą. Następny punkt, który widzę z lewej strony, to jest ten. I oczywiście widzę też dolny punkt. Początkowo te zaznaczyłem punkty. I może wykonajmy ten zarys zewnętrzny, później zajmiemy się otworem i wycięciem, bo widzimy, że linia cięcia w tym wypadku, może teraz tak, tą linię skrócę, żeby ona nam nie przysłaniała za bardzo rysunku, a przedłużę teraz tą linię cięcia. Czyli teraz tniemy w ten sposób. I odniosłem te trzy charakterystyczne linie. Zobaczymy, czy na pewno one nam wystarczy.
U góry był walec. Nie ma tam żadnego wycięcia. Oczywiście jest otwór, ale otwór jest wewnątrz, więc tak jak mówię, zarysem wewnętrznym zajmiemy się nieco później. Krawędzie zewnętrzne nie zostały tutaj w żaden sposób naruszone, więc będę widział też prostokąt, w zasadzie o tych samych wymiarach, bo no, nieważne z której strony na walec popatrzę, to zobaczę dokładnie taki sam prostokąt. Żeby nie mierzyć tej odległości, bo mógłbym oczywiście zmierzyć odległość, ale nie muszę tego robić, bo mam rzut już z góry narysowany, więc może się nam właśnie przyda. Więc mówiłem o górze elementu, więc tutaj kończy się mój okrąg mniejszy. Teraz ten okrąg mniejszy odniosę. Jak to zrobimy? Zrobię linię pomocniczą poziomą do linii krzyża rzutowania. Następnie muszę narysować linię pod kątem 45 stopni do przecięcia z następną linią krzyża. Czyli najlepiej tutaj narysować sobie dłuższą linię, ale pod odpowiednim kątem, czyli 45 stopni. Tu oczywiście nożyczkami mogę te fragmenty podocinać, które nam są zbędne, niepotrzebne. I teraz od tego punktu pionowo w górę mam linię pomocniczą pierwszą. I to samo zrobię dla drugiego zakończenia mojego okręgu, tego mniejszego. Tak, tutaj mamy 45 stopni. Utnijmy sobie i do góry pionowo. Wiem, że w tym zakresie będzie znajdował się mój walec i w zasadzie teraz nie muszę żadnych odległości mierzyć, wystarczy, że pogrubię linie pomocnicze. Czyli tutaj początkowo mogę sobie to w ten sposób zrobić, że będę widział walec, który będzie wyglądał jak prostokąt. Później oczywiście jeszcze ten otwór musimy nanieść, więc trochę ten prostokąt się zmieni, ale na początku możemy w ten sposób narysować. To teraz spójrzmy na dół elementu. No też był walec, więc mógłbym bardzo podobnie postąpić i początkowo tak zrobię. Tu już jedną linię mam, więc ją tylko przedłużę. Pod kątem 45 stopni i następnie pionowo w górę. No tu już nie będę rysował jakichś długich linii, bo wiem, że dotyczy to tylko się mojej podstawy. I z drugiej strony dokładnie to samo. W zasadzie moglibyśmy połowę elementu narysować, a połowę odbić, bo cały zarys mamy symetryczny. Ale już tutaj robię wszystko, więc rysuję cały nasz element. Tryb orto i ma. Więc wydawać by się mogło, że teraz muszę połączyć odpowiednie punkty.
I powstanie mi podstawa dolna. No trochę jednak ona będzie zmieniona z tego względu, że jest wycięcie i teraz może tym wycięciem dolnym się zajmijmy. Musimy sprawdzić, jak wpływa nam to wycięcie na rzut z lewej strony, a zrobimy to poprzez linie pomocnicze. Trochę tutaj już tych linii jest, ale mam nadzieję, że wszystko jest czytelne. Zobaczmy, gdzie to wycięcie przebiega, więc muszę odnieść sobie punkt, gdzie rozpoczyna się wycięcie, nanieść na mój rzut z góry, a z drugiej strony analogicznie to samo. I oczywiście to wycięcie jest w podstawie, a w podstawie był duży walec, więc duży okrąg, więc mnie interesują teraz, gdzie te linie pomocnicze przecięły się z dużym okręgiem. Mały okrąg mnie teraz nie interesuje, jestem na zupełnie innej wysokości. Więc sobie sprawdzam, przybliżę. No i mamy ten punkt, więc ten punkt teraz odnieśmy. Czyli tutaj był punkt, gdzie kończyło się wycięcie, czyli tutaj jest punkt przecięcia linii pomocniczej z dużym okręgiem. Więc przenieśmy to wszystko na rzut z lewej strony. Tak, teraz pod kątem 45 stopni i z punktu przecięcia prowadzimy linię do góry pionowo. Z drugiej strony to samo, tylko trzeba dobrze tutaj znaleźć tą linię, żeby dla złej linii nie narysować. Więc tu już tych linii trochę się pojawia, trzeba bardzo uważać. Gdzieś tu będziemy, 45 stopni i pionowo w górę. No i okazuje się, że tutaj nasza podstawa trochę zmieni wymiar poprzez właśnie to wycięcie. Krawędzie będą trochę przesunięte. Muszę tylko jeszcze jedną linię nanieść, czyli jak głębokie jest to wycięcie, czy na jakiej wysokości się kończy, więc taką jeszcze jedną linię pomocniczą narysuję. No i teraz mogę już krawędzie nanieść, bo tam, gdzie jest wycięcie, patrząc zgodnie ze strzałką, ja nie będę widział materiału przeciętego, tylko tą tylną ściankę wycięcia. A ta tylna ścianka wycięcia, jak wynika tutaj z moich linii pomocniczych, jest tutaj w tym miejscu. Czyli tą linię, którą teraz rysuję, to jest moja ścianka tylna. Tutaj się kończy. Z drugiej strony analogicznie też tak musiałbym zrobić. A jak wyżej jestem, czyli już ponad tym wycięciem, no to widzę cały walec, więc tu jeszcze muszę linię połączyć. A nożyczkami teraz dotnę to, co było zbędne, bo to, co wcześniej narysowałem, te fragmenty, które ucinam, były dla całego walca, a ja tutaj całego walca nie mam, bo mam to wycięcie, więc wycięcie będzie widoczne jako też prostokąt, ale trochę krótszy. Nie będę widział całego prostokąta, no bo część tutaj wyciąłem, więc całej średnicy nie jestem w stanie zobaczyć.
Tutaj narysowałem wcześniej linię, bo rysowałem prostokąt, no ale jeśli przetnę dwa walce, które są połączone, to ja żadnej linii łączenia widział nie będę. Więc tu od razu nożyczkami mogę dociąć ten element, bo na pewno tutaj tego nie będzie. Tutaj niżej będzie ta linia pozioma, no bo ta linia pozioma ogranicza nam wycięcie, które widzę tutaj na dole, a resztę elementu. Więc został mi w zasadzie tylko i wyłącznie jeszcze ten otwór okrągły, więc sobie linie pomocnicze muszę przenieść. Tam najwyższy punkt okręgu przeniosę, najniższy punkt okręgu, czyli te skrajne, plus oś symetrii, na pewno mi się przyda. Więc takie trzy poziome linie. Otwór jest oczywiście przelotowy i gdybym teraz narysował tutaj odcinki poziome, czyli podobnie jak na tym rzucie z góry, czyli połączę. Tutaj jest przelotowość otworu widoczna i z drugiej strony też jest przelotowość widoczna. To nie do końca tutaj dobrze bym wykonał to zadanie, bo mamy otwór okrągły, który został wykonany w walcu. Więc tutaj też trzeba sprawdzić, czy na pewno nie będzie jakichś przesuniętych krawędzi lub krawędzi, które będą widoczne jako łuki. Więc spójrzmy na rzut, który jest już narysowany, czyli rzut z przodu i rzut z góry. Mam tutaj takie dwie linie pomocnicze, czyli skrajne położenie okręgu, więc spójrzmy, gdzie te linie przecinają się z mniejszym okręgiem, bo teraz jestem u góry elementu, gdzie mam mniejszy okręg. I jest ten punkt. Ja ten punkt teraz zaznaczę tylko linią pomocniczą oczywiście, czyli jestem dokładnie w tym punkcie. To jest punkt przecięcia linii pomocniczej mówiącej o okręgu z mniejszym okręgiem, który mówił nam o tej górze elementu. Więc bardzo podobnie teraz muszę na ten rzut z lewej strony przenieść te linie pomocnicze. Zobaczymy, gdzie będą krawędzie występowały. Czyli tak, pod kątem 45 stopni i pionowo w dół przez cały tutaj otwór. To już bym się pomylił, bo to nie z tego punktu, tylko z punktu przecięcia z krzyżem. O. Z drugiej strony to samo. Czyli sprawdzam, gdzie tu mamy ten punkt. Tutaj jest w tym miejscu. I pionowo w górę. No i widzę lekkie przesunięcie, dokładnie jak było z wycięciem na dole, że nie jestem tutaj na krawędzi, tylko trochę jestem przesunięty. I ja odniosłem punkty te skrajne. Więc tutaj to ekstremum, tak można by powiedzieć, będzie występowało na średnicy, no bo przenosiłem te punkty ze średnicy, więc tutaj na przecięciu tych dwóch linii pomocniczych, które teraz zaznaczam, czyli tej pionowej i tej poziomej, będzie mój wierzchołek łuku, który tutaj będzie widoczny jako przekrój z lewej strony. Wiadomo, że czym więcej punktów, tym ta krzywa byłaby lepsza.
No tutaj, aby nie zabierać czasu, no to już tylko i wyłącznie na tych trzech punktach będę bazował i geometrię wyznaczę. Jeszcze jestem w AutoCADzie, więc tutaj tych linii byłoby zbyt dużo, żeby wszystko było czytelne. Więc po prostu narysuję łuk z trzech punktów, bo te trzy punkty znam. Wiem, że jak otwór się zaczyna, to musi być w tym miejscu. Tylko tryb orto wyłączę. Jestem w tym miejscu i później w tym miejscu. Po drugiej stronie dokładnie to samo, czyli takie łuki będę widział, dlatego że otwór okrągły jest wykonany w walcu. I muszę dociąć odcinki te, które wcześniej były narysowane, bo ich nie będzie. Będą właśnie te łuki zamiast tych prostych odcinków. I teraz na sam koniec muszę zakreskować geometrię, czyli tam, gdzie materiał był przecięty, to muszę kreskować. Na pewno był przecięty od samej góry do otworu, czyli ten prostokąt. I później jak kończył się otwór, to też było cięcie, aż do tego wycięcia na dole. Czyli tutaj wszystkie te prostokąty, no ja tu muszę w AutoCADzie kilka pól wskazywać, ale musimy wszystko tutaj zakreskować, a sam dół zostaje niezakreskowany, bo tam było wycięcie i widzimy, że wycięcie jest za linią cięcia. Czyli mam fioletową linię cięcia i dopiero za tą linią cięcia mam tą krawędź. Dlatego tutaj kreskowania nie będzie, bo tam nic nie przecinałem. Kreskujemy tylko te fragmenty, które zostały przecięte. I w ten sposób stworzyłem dwa przekroje. Oczywiście, żeby one były kompletne, to wypadałoby narysować tu jeszcze oś symetrii, bo element jest symetryczny. No i dla okręgów też osie symetrii by nam się przydały. Dobrze, więc w taki sposób tworzymy przekroje. Oczywiście każda bryła będzie nieco inaczej wyglądała. Należy pamiętać, że jeśli mamy otwór okrągły w walcu wykonany, no to wówczas te krawędzie będą krzywiznami, które musimy wyznaczać. Tutaj na rzucie z lewej strony. Nie będzie tutaj tej przelotowości całej widocznej, no bo jednak pewną średnicę musimy wyciąć, więc skrajnych punktów nie zobaczymy.